Byłam właśnie na placu Imbramowskim. Nie... Kolejny dzień robienia dżemu i dzisiaj jeszcze pieczemy jagodzianki, bo... Byłam właśnie na placu Imbramowskim, nie odezwałam się do Was przed, bo rozmawiałam przez telefon i zbierało się na deszcz, że stwierdziłam, że ja muszę tam po prostu szybko iść, ale byłam pół godziny i nie zaczęło padać, także jestem w szoku, a już się tak zbiera na deszcz od, nie wiem, od czternastej i jest tak duszno, że po prostu nie ma czym oddychać. Wczoraj czułam się tragicznie, muszę Wam powiedzieć, dla tak głowa, że ja musiałam cały czas leżeć z zamkniętymi oczami po masażu. Znaczy już przed mnie zaczynała boleć, ale jak wróciłam wieczorem, to mnie rozbolała już strasznie. Dzisiaj rano też mnie dalej bolała. Miałam taką nadzieję, że jak się wyśpię, to mi przejdzie, ale mi niestety nie przeszło, także dzisiaj rano też do Was nie gadałam, bo mnie bardzo bolała głowa. Nawet nie pamiętam, czy Wam pokazałam śniadanie, czy Wam nie pokazałam, ale jadłam omleta marchewkowo-bananowego, jakby to <laughs> kogoś interesowało. A teraz kupiłam rzeczy na dżem. Będziemy robić dżem porzeczkowy, bo robiłam drożdżówy z porzeczkami. Nie wiem, czy to było w tym vlogu, czy w poprzednim, czy ja Wam to w ogóle nagrałam. Jakieś mam, wiecie, dziury <laughs> w pamięci. I dokupiłam jeszcze więcej porzeczek, bo nam właśnie zostało z tamtych drożdżówek. I kupiłam sobie słoiki, lejki, żel fix i będziemy robić dżem. Nigdy nie robiłam dżemu, to wydaje mi się, że jest kolejny krok do starości. Kupiłam też bób, brzoskwinie, morele, czyli jedno z moich ukochanych owoców. Ja uwielbiam brzoskwinie, nektarynki, morele. Dzisiaj właśnie sobie robiłam takie na miodzie i kocham, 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 kocham. Kupiłam takie mini brzoskwinie jakieś sandomierskie, bo wiecie, to są te z tych takich pierwszych, takie wczesne, pokażę Wam potem. Tradycyjnie marchewa, bób, to Wam już mówiłam. I nic chyba jakiegoś takiego wow nie kupiłam. Kupiłam też ostatnie truskawki, bo sezon już się kończy, a stwierdziłam, że trzeba, wiecie, po raz ostatni zjeść truskawki w tym roku. Takie, wiecie, prawdziwe, dobre, polskie. Wiadomo, są potem jeszcze te późne, ale one są chyba jakoś we wrześniu czy coś takiego i to już jest jednak trochę inny smak. Wracamy do domu. Plany na dzisiaj wypić matchę i pomontować <laughs> film i nie wiem, czy dzisiaj będę robić dżem, czy jutro będę robić dżem. Jeszcze muszę zobaczyć, jak mnie natchnie, bo wydaje mi się, że z nim mi trochę zejdzie, bo to jest porzeczkowy, więc te porzeczki trzeba ob-, ob-, obrzeć, <laughs> trzeba je obrać, przetrzeć i myślę, że to będą takie trzy godzinki dobre. Jeszcze to się musi pogotować, także lecimy i odzywam się już pewnie do Was z procesu albo robienia dżemu, albo picia matchy i montowania. Także lecimy.
Nie chwaliłam się Wam też w ogóle tą sukienką z Basiclo, zamówiłam ją nareszcie, chciałam ją kupić od roku i pewnego dnia o pierwszej nocy stwierdziłam, że ja ją zamówię. I ją zamówiłam i ją kocham, nie mam ochoty jej zdejmować. Tak samo miałam właśnie z tą bluzą z House'a, którą tutaj mam. W ogóle mam tyle rzeczy w samochodzie i mnie to mega przebodźcowywuje. Ale to jest ta taka viralowa bluza z House'a, tylko nie było już szarej, a bardzo chciałam szarą, więc zamówiłam sobie taką jasną beżową i w sumie też mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że to jest taki mój odcień beżu. I jeszcze z update'ów muszę sobie już nałożyć toner na włosy, chociaż wyglądają w tym świetle jeszcze spoko. A, wpadło mi do buzi. Ale miałam w pracy sesję zdjęciową i tam już mi wyszły trochę żółte, także trzeba je trochę stonować, bo jak właśnie je rozjaśniałam, to kupiłam sobie też toner w moim odcieniu, żeby sobie odświeżać. Także teraz już naprawdę lecimy. Wróciłam, wypakowałam zakupy, odgarnęłam sobie przestrzeń i na stole, i w kuchni i bierzemy się za dżem. Kupiłam sobie tutaj żelfixa, w ogóle pierwszy raz robię dżem, więc muszę sobie odpalić jakiś przepis albo instrukcję, coś w tym stylu. Mm, robimy tylko porzeczkowy, uwielbiam porzeczki i mamy ich sporo. I obawiam się, że one mi się nie zmieszczą do mojego garnka, bo ja mam tylko ten taki, wiecie, z zestawu trzech basic metalowych garnków z Ikei. Obecnie on schnie w zmywarce, ale kupiłam sobie słoiki i mamy chyba ponad kilogram porzeczek, więc mam nadzieję, że mi tutaj wszystko wyjdzie. O, słuchajcie, tutaj na tym żelfiksie jest instrukcja właśnie, jak robimy dżem. Znaczy się, jakby wydawało mi się, że wiem na logikę, jak robię dżem, ale nie chcę niczego zepsuć, bo jednak sporo jest tych porzeczek. I porzeczkowy chyba jeszcze będę musiała przecierać przez siteczko, żeby tam nie było tych pestek, ogonków, żeby on był taki, wiecie, super smooth. I przeczytać, ile dodać cukru do porzeczkowego, bo porzeczki są mega kwaśne, a ja jednak nie chcę, żeby ten dżem był taki, wiecie, wykrzywiający. Także zaczynamy. Nie wiem, czy Wam nagram ten proces, czy to będzie zbyt <laughs> chaotyczne, ale zrobię sobie jeszcze maczę, żeby mi się milej mm, obierało porzeczki, bo jedną partię mam taką, wiecie, już obranych z gałązek, a drugą mam taką, wiecie, na gałązkach z jakimiś listkami, także muszę to teraz przebrać. Mamy już prawie dwudziestą pierwszą, a my od półtorej godziny obieramy porzeczki.
Kolejny dzień robienia dżemu i dzisiaj jeszcze pieczemy jagodzianki, bo kupiłam właśnie tamte jagody i myślałam, że coś zjem z nimi na śniadanie, ale mam mega ochotę na jagodzianki i zrobię nareszcie test przepisu od Rozkosznego. Ja już chciałam zrobić w tamtym roku i chyba nawet jeszcze w poprzednim i jakoś się nie zebrałam. Ostatnio jak robiłam to z porzeczkami, to totalnie zapomniałam o tym przepisie, więc dzisiaj testujemy. Będę robiła chyba z połowy porcji, bo nie mam aż tyle tych jagód. Chociaż może zrobimy też z całej porcji po prostu i dam do środka inne owoce, bo mam też borówki, rabarbar, truskawki, także zobaczymy, co tam nam wyjdzie, albo nawet upieczemy takie, wiecie, zwykłe maślane bułeczki, jak zostanie mi tego ciasta i braknie owoców. Także jeszcze do przemyślenia, ale właśnie będę dodawała do tej mojej dżemowej masy cukier. Dałam tutaj około kilo dwieście czarnych porzeczek, więc myślę, że jeśli damy takie sześćset siedemset gramów cukru, to będzie w sam raz, bo i kupiłam też chleb, jak byłam na spacerze z Wafelsonem, bo marzy mi się taka piętka chleba właśnie z takim ciepłym dżemem. Muszę jeszcze dokładnie przeczytać ten przepis, żeby zobaczyć, ile to ciasto musi wyrastać, bo w komentarzach coś tam było, że ludzie to zostawiają w lodówce i nie wiem, czy w oryginale nie jest tak, że ono musi stać całą noc. Ale my na pewno tak nie będziemy robić, bo bym je musiała piec jutro rano, a jakoś mi się czasowo to nie skleja, bo jutro od razu po pracy jadę właśnie do domu rodzinnego i jadę, słuchajcie, pociągiem. Nie jechałam pociągiem od nie wiem kiedy i muszę przełamać taką blokadę w głowie, <laughs> bo wychodzi to dużo taniej, bo bilet kosztuje czternaście złotych. No a autem jednak jak się jedzie osiemdziesiąt parę kilometrów w dwie strony, to wychodzi na pewno drożej. Także mm, trzymajcie za mnie kciuki już, jak to oglądacie, to nie musicie, bo znaczy, że dałam radę. Także co? Robimy dżem, już nie przeciągam, bo się nie wyrobimy, bo mamy już osiemnastą trzydzieści, a ja jeszcze dzisiaj mam pełną to-do listę <laughs> spraw do zrobienia. Bierzemy się za jagodziany, bo jest już dwudziesta pierwsza trzydzieści, a ja nie zrobiłam nawet jeszcze obiadu na jutro do pracy i jeszcze się nie myłam, więc y, trochę nam jeszcze zejdzie, ale jutro właśnie jadę po pracy do domu i piątek pracuję zdalnie z domu. Jestem ciekawa, jak mi będzie pasował taki tryb, bo ja z reguły wolę pracować stacjonarnie, bo jakoś tak lubię to uczucie takiego, wiecie, zebrania się rano i tą taką całą rutynę przed wyjściem z domu. No ale zobaczymy, jak mi się będzie pracowało z domu rodzinnego. A tutaj już mam, wracając do tematu, mm, nadzienie do jagodzianek. Ja wymieszałam jagody, słuchajcie, każdy miesza zawsze z mąką ziemniaczaną, na przykład i cukrem waniliowym, a ja mieszam z budyniem waniliowym i zwykłym cukrem, bo w sumie to nie miałam cukru waniliowego, ale ostatnio też tak robiłam, mimo że miałam cukier waniliowy. Mam wrażenie, że ten smak wanilii jest wtedy taki trochę bardziej wyczuwalny, a jako wałek użyjemy Yy, tej szklanki po Nutelli, znaczy słoika po Nutelli, bo nie mam typowego wałka, a to jest jedyna rzecz o takiej mega płaskiej, że tak powiem, krawędzi, brzegu, którą mam. Także lepimy i pokazuję już Wam moje stanowisko. Wróciłam już ze spaceru i testujemy nowe płatki pod oczy. Kupiłam je w Rossmannie, to jest firma jakaś Kinoko i chciałam je kupić sobie od razu w tym dużym słoiczku, ale zobaczyłam w sumie, że był taki dziesięciopak i beznadziejnie, bo myślałam, że one będą pakowane w taki jakiś jeden strunowy woreczek, a one są pakowane po dwa w takim kartoniku. Także mega nieekologiczne opakowanie, no ale nie chciałam kupować od razu sześćdziesięciu sztuk, jak wiedziałam, jak mi się sprawdzą. Moje ulubione są te z Clavier, ale nie byłam w drogerii D M, a one są tylko w drogerii D M, więc weszłam do Rossmanna i wzięłam po prostu na testa te. Także testujemy, one są żelowe i jestem w sumie ciekawa, czy te w słoiczku nie będą cieńsze od tych, bo te są, wiecie, na tym takim blisterku plastikowym, więc one mogą być grubsze. I ciekawa jestem po prostu, czy to są te same, czy te są trochę, wiecie, bardziej premium z racji tego, że są pakowane po mniej, ale cena za sztukę wychodziła w sumie podobna, więc myślę, że to będą te same. Także już Wam nie gadam, tylko testujemy, bo mamy siódmą piętnaście, e, ale ja dzisiaj na śniadanie jem jagodziankę i to będzie idealny początek dnia. Także życzę Wam smacznej kawusi, jak Wam jeszcze nie życzyłam w sumie w tym momencie filmu i życzcie mi też smacznej kawusi, chociaż chyba sobie zrobię matchę dzisiaj do śniadania, ale zobaczę. Ok, wyglądają one ohydnie, jeden w ogóle jest <laughs> mniejszy, drugi jest większy, już mam je na sobie dziesięć minut i wydaje mi się, że efekty mają super. Wyglądają strasznie, trzymają się świetnie, naprawdę super. Mi się zwykle te żelowe zsuwają, a w tych robiłam właśnie jogę i w ogóle nic, zero przesunięcia. Jedyne co to z tego opakowania pakowanego po dwa się źle przesuwają i one są takie grubsze. I jestem ciekawa, czy w tym słoiczku one też będą grubsze. Nie wiem, muszę sobie pooglądać jakieś recenzje na TikToku, bo myślę, że są. Powiem Wam, że czuję, że mam mega schłodzone pod oczami. Już sobie je zdejmuję i robię matchę i idę się ogarniać. Wafel tam bawi się swoim gryzakiem. Powiem Wam, że no efekt super. Mam świetną skórę pod oczami, także w sumie to póki co polecam.
I dzień dobry w sobotę. Ja mam wrażenie w ogóle, że jest niedziela i to jest super uczucie, bo wczoraj miałam wrażenie, że jest sobota i myślałam, że tak jakby został jeszcze tylko dzisiejszy dzień weekendu, a jeszcze jutro jest weekend, także się bardzo cieszę. Robię sobie tutaj na boczku jajecznicę, bo dzisiaj mam takie klasyczne śniadanie. Kupiłam rano chleb orkiszowy, bo wstaliśmy o dziewiątej. Miałam budzik na siódmą dwadzieścia i go wyłączyłam, wafel mnie przytulił i wstałam o dziewiątej. I to nawet nie wafel mnie obudził, tylko sama się obudziłam o ósmej czterdzieści pięć. A chciałam dzisiaj zrobić dużo rzeczy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chcę na pewno jechać na Kleparz. Myślałam, żeby pójść do optyka, zmierzyć okulary przeciwsłoneczne, bo chcę sobie zrobić z korekcją. Chcę zrobić też zwroty, bo mam bardzo dużo rzeczy do zwrotów, bo zamówiłam na wyprzedażach i chciałabym to po prostu już zwrócić, żeby mieć z głowy. Jeszcze muszę je tak przebrać w ogóle. W czwartek albo w środę przyszła nam parownica, bo zamówiłam sobie parownicę i nawet nie miałam czasu jej otworzyć. Także dzisiaj to na pewno zrobimy. A teraz robię sobie szybko śniadanko. Będzie to chleb orkiszowy, jajecznica, awokado i kupiłam tą posypkę od Rozkosznego. Chciałam kupić tą bajglową, ale niestety nie było, więc mamy bombę umami i jeszcze wędzoną, wędzoną coś tam. Nie mam jej tutaj pod ręką, więc sobie posypiemy tym jajecznicę i myślę, że to będzie pyszne, bo wczoraj właśnie jadłam wafla kukurydzianego z serkiem śmietankowym i tą przyprawą i to było mega, mega dobre, ale będę i tak polować jeszcze na tą bajglową, bo podobno jest świetna. I herbatkę też sobie kupiłam nową. Przerwa na mieszanie jajecznicy. Zobaczcie, kupiłam sobie taki zestaw herbatek z Dobrostanu. Tutaj mamy właśnie sześć smaków. Mamy piękną odporność, spokój, skupienie, energię i zdrowy sen. Ja uwielbiam tą piękno i teraz sobie zrobiłam tą energię, bo w sumie piłam póki co tylko tą, także będziemy je po kolei testować. A w sumie nawet się nie spodziewałam, że upoluję takie opakowanie, bo pojechałam do Biedronki, do mojego miasta rodzinnego, z nadzieją właśnie, że znajdę te posypki i tą różową herbatę, bo w Krakowie nigdzie ich nie mogę znaleźć, bo Biedronki w Krakowie są strasznie przebrane i wiecie, jak coś tylko nowego wchodzi, to od razu tego nie ma dosłownie. No ale udało mi się kupić i to jeszcze to było w promocji. Kupiłam ten zestawik za dwanaście złotych, także jestem z siebie dumna, bo ta pojedyncza herbatka kosztuje dyszkę. Także no, będziemy testować i będę Wam dawać recenzję. W tej, co będę dzisiaj pić, to jest energia, tak jak Wam mówiłam. Super składnikami tutaj jest korzeń marali i w niej jest yerba mate, owoc jabłka, dzika róża, naturalny aromat pomarańczy, skórka pomarańczy, lukrecja, mięta, żeńszeń, imbir, korzeń marala i witamina B sześć.
Kupiłam sobie kwiatki i w sumie to chciałam Wam się tylko pochwalić, że kupiłam sobie kwiatki. Kupiłam jeszcze rzodkiewkę, makaron i pecorino. Także wszystkie sobotnie punkty odhaczone wsadzam sobie teraz do wazonu i jemy chyba drugie śniadanie, bo rano kupiłam też jagodzianę na drugie śniadanie. Nie wiem, czy Wam mówiłam w sumie i nie mogę się doczekać już, że jak ją zjem. Będę sprzątać, chociaż może jagodzianę zjem na deser po obiedzie. To też jest dobry pomysł. I chcę dzisiaj trochę posprzątać i jak nie będzie padać, to może jakiś rower czy coś takiego. Chcę zrobić ogólnie takie generalne sprzątanie. Znaczy się takie w sumie po prostu umyć półeczki jakieś, odkurzyć i umyć podłogę, ale podłogę chyba umyję już jutro, tak mi się wydaje.